Panie profesorze, w ostatnim z paneli, w których pan brał udział, przewijały się różne wątki, ale taki fenomen, jakim jest rodzina wielodzietna, którą chcemy chronić, ma szczególne potrzeby, tyle że nie zawsze wedle prostych bankowych mierników posiada to, co nazywamy zdolnością kredytową. Jak rozwiązać ten rebus?
To na pewno nie jest kwestia do rozwiązania tylko i wyłącznie przez rodziny albo tylko i wyłącznie przez banki, bo tu oczywiście bardzo duże znaczenie ma to, w jaki sposób zdolność kredytowa jest mierzona. Według aktualnej rekomendacji KNF-u na przykład nie może być wliczane 500+ do zdolności kredytowej, więc tu od razu się rysuje kwestia taka, że trzeba by było ten problem rozwiązywać na szerszym polu. To powinno być w to zaangażowane zarówno rodziny, jak i banki, w ogóle instytucje komercyjne, może też deweloperzy, ale również rola bardzo duża jest państwa w tym zakresie, żeby stworzyć warunki. Znaczy, problem polega na tym, że jeśli my jednoznacznie stwierdzimy, no, co jest w interesie państwa, czyli chociażby na przykład to, żebyśmy mieli odpowiednią liczbę obywateli, żebyśmy w dłuższym okresie mogli zachować odpowiednio wysokie tempo wzrostu gospodarczego, to w tym momencie pojawia się kwestia właśnie, w jaki sposób to wspierać. I tu się pojawiają rodziny wielodzietne, na przykład, no, które jako jedyne właściwie są w stanie zagwarantować zastępowalność pokoleń. Nie? Więc problem nie jest do rozwiązania w jednej grupie, dlatego rzeczywiście sytuacja rodzin wielodzietnych jest dosyć specyficzna. Ich dochody, patrząc globalnie, czyli patrząc na dochody osób osiągających dochody w tej rodzinie, one nie są niskie. Wręcz jeśli chodzi o grupę na przykład rodzin z trójką dzieci, one są jednymi z wyższych w populacji. Natomiast problem pojawia się w momencie, kiedy przeliczymy te dochody na osobę w tym gospodarstwie. Bo w momencie, kiedy dochodzi, jeśli mamy jeden lub dwa dochody, często jeden mówię w tym sensie, że często nie ma możliwości druga osoba, najczęściej jest to matka, osiągać dochodu ze względu na to, że pracuje w domu, zajmuje się dziećmi, no to w tym momencie, jeśli ten jeden lub dwa dochody przeliczymy na 3, 5, 7 części, to w tym momencie to, co pozostaje, jest rzeczywiście stosunkowo niewielkie i nie jest interesujące dla banków w kontekście.
Ale skomplikuję trochę panu myślenie, ponieważ umowna stopa zwrotu Powinna być mierzona trochę inaczej. Dlaczego? Jeżeli kupujemy kurtkę dla dwunastolatka, to z reguły po roku dwóch ta sama kurtka, na którą już raz wydaliśmy pieniądze, będzie służyła jego młodszemu bratu.
Tak, jest to brane pod uwagę w momencie, kiedy liczymy, uwzględniamy tą tak zwaną ekonomię skali, tak mówiąc z formalnego punktu widzenia. Kiedy liczymy koszty utrzymania, one nigdy nie są liczone dokładnie poprzez podzielenie przez liczbę osób, tylko przez wskaźniki, które są proporcjonalnie odpowiednio mniejsze w zależności od tego, ile tych osób w gospodarstwie domowym jest. Więc to jest oczywiście uwzględnione. Te przeliczenia, które się robi formalnie w statystyce, które też my robimy przy okazji badań, one nie uwzględniają nominalnej liczby osób, ale właśnie uwzględniają tę przeliczeniową. To się formalnie nazywa skalą ekwiwalentności, ale to nie zmienia faktu, że jeśli dzieci jest więcej niż dwójka, to te spadki faktycznej zdolności konsumpcyjnej, zdolności płatniczej, one są na tyle duże, że musiały być bardzo wysokie wzrosty zarobków rodziców w stosunku do tego, co się dzieje, co obserwujemy jako średnią w populacji, żeby rzeczywiście to skompensować.
A czy nie jest tak, że w obecnym modelu założenia polityki społecznej zmierzające do wyrównywania szans w istocie pogłębiają rozwarstwienie, ponieważ rodziny gorzej sytuowane wydają te środki na bieżącą konsumpcję, ergo likwidujemy sferę ubóstwa, natomiast rodziny lepiej uposażone mają możliwość odkładać te środki versus inwestycja w przyszłą edukację?
To jest bardzo trudne pytanie o właściwość polityki. Rzeczywiście myślę, że to, co się wydarzyło, chociażby na przykład poprzez rozszerzenie programu 500+ na pierwsze dziecko, no, można nad tym na pewno dyskutować technicznie. Ja osobiście nie jestem do końca przekonany, że to był właściwy ruch. Natomiast kwestia tego, czy to jest wyrównywanie szans, to znaczy tu się pojawia bardzo istotny problem wydatkowania tych środków, dlatego że pytanie, czy większą korzyść daje możliwość pozbycia się bieżącej biedy, czyli możliwość funkcjonowania obecnie na odpowiednim poziomie, czy możliwość odkładania środków, to tu raczej bym się skłaniał w kierunku tego, że większym problemem i większe znaczenie przy wyrównywaniu szans ma to, że jesteśmy w danym momencie w stanie Wyciągnąć ludzi z biedy, czyli dać im na przykład szanse edukacyjne, dać im szansę do rozwoju we właściwym środowisku, niż to, że my jesteśmy w stanie odłożyć środki i później ewentualnie w jakiś sposób wspierać te dzieci. Dlatego, że w momencie, kiedy one już są na przykład w wieku studenckim, bardzo często jest tak, że dzieci mogą przejąć odpowiedzialność za siebie i podjąć na przykład dodatkowe zatrudnienie. Natomiast w momencie, kiedy one są małe, to w tym momencie one nie są w stanie sobie pomóc samodzielnie. Więc jeśli rodzina jest uboga, jeśli ona nie ma możliwości zagwarantowania pewnego podstawowego poziomu w tym okresie, to wydaje mi się, że to jest kluczowe, a nie ewentualnie gromadzenie środków na jakiś przyszły rozwój.